To była rozmowa, w której Andrzej Duda nie wytrzymał zderzenia z pytaniami. Rymanowski nie zaczął od ataku, zaczął od pozornie prostych kwestii, takich, które miały tylko doprecyzować. Ale z każdą kolejną minutą robiło się jasne, że to nie był zwykły wywiad z byłym prezydentem. Duda coraz częściej uciekał wzrokiem, odpowiedzi się plątały, a tempo rozmowy zaczęło działać na jego niekorzyść. Pytania wracały, sprzeczności były wyciągane na światło dzienne i nagle studio zobaczyło coś, czego zwykle się nie widzi. Były prezydent, który przestał panować nad narracją i zaczął się denerwować. A gdy pojawił się uśmiech Rymanowskiego, było już jasne, że ta rozmowa skończy się zupełnie inaczej. Lecimy.
Czy Karol Nawrocki jest lepszym prezydentem niż Andrzej Duda? Tak czy nie?
Tak tego mu życzę.
Tak tego mu życzę. Bardzo ciekawa odpowiedź.
I sobie, i sobie też.
I panu sobie...
I swoim wnukom też.
Ciekawe.
Pospolitej.
Zanim prezydent Nawrocki spotka się z premierem Tuskiem, dzisiaj pan spotyka się z prezydentem Nawrockim. Co pan by mu doradził, jeśli chodzi o relacje z premierem Tuskiem?
Ja y, mam taką zasadę, że panu prezydentowi Karolowi Nawrockiemu y, radzę tylko to, o co on mnie pyta.
A dzwoni do pana, pyta o rady?
Jest bardzo miło, bo pan prezydent czasem dzwoni do mnie tak po prostu, żeby zapytać, co u mnie słychać, co jest naprawdę bardzo ujmujące. Jest, jest, jest to, jest to, jest to, jest to, nie, jest to wtedy, kiedy mnie pyta.
I pan mu wtedy przekazuje wskazówki, porady, sugestie? Ale o co ostatnio pana pytał?
A to są sprawy między nami, proszę wybaczyć, ale, ale, ale nie mogę mówić, o co prezydent mnie pyta. Pyta mnie czasem o różne kwestie na zasadzie takiej, żeby, żeby właśnie się zorientować, ale traktuje mnie, i bardzo dobrze zresztą, jak każdego pewnie swojego doradca, a mianowicie słucha rady i, i jedne rady realizuje, a inne nie. Po prostu doradcy są po to, żeby wysłuchać ich zdania, a prezydent musi zdecydować.
Podoba się panu, panie prezydencie, to, że bez porównania więcej wetuje ustaw niż pan?
No ale i skoro wetuje, to widocznie ma ku temu powody, bo ja nigdy nie wetowałem bez powodu i nie mam żadnych wątpliwości, że prezydent Karol Nawrocki również nie wetuje bez powodu.
Ale w ciągu pół roku prezydentury Karol, Karol Nawrocki zawetował aż dwadzieścia ustaw, a pan w ciągu niespełna dwóch lat rządów Donalda Tuska tylko sześć. Skąd ta dysproporcja? Niektórzy zwolennicy prawicy mówią, że pan był miękki.
No a może wydawało się też obozowi premiera Donalda Tuska, że przytrzymają sobie ustawy, bo może albo przyjdzie ich kandydat i wygra wybory prezydenckie, co mu się nie udało. No i potem stwierdzili, że może w takim razie nowy prezydent nie ma jeszcze doświadczenia i będzie właśnie miększy, będzie może łatwiejszy i dlatego rzucili rzeczy, które wcześniej trzymali w szufladach, bo, bo byli przekonani, że Andrzej Duda się na nie nie zgodzi.
Czy prezydent Nawrocki powinien zgodzić się na awanse na pierwsze stopnie oficerskie funkcjonariuszy S K W i A B W?
W każdym przypadku taka sprawa jest rozpoznawana indywidualnie i to jest kwestia poszczególnych osób, ich ich oceny tych kandydatów także przez prezydenta Rzeczypospolitej, więc to proszę tutaj w ten sposób nie generalizować, dlatego że to, to jest ta, podobnie jak kiedy jest propozycja na nominacje generalskie, tak? No, są poszczególni kandydaci, na jednych się zgadzam, na drugich się nie zgadzam. Nie zgadzam się, bo to, bo to, bo to.
Strona rządowa mówi, że zachowanie prezydenta Nawrockiego to jest cios dla tych młodych oficerów czy przyszłych oficerów. Że tak nie powinno być, że są blokowane ich awanse, ich kariera.
E... No ale ja pamiętam, że ta sprawa była bardzo kontrowersyjna również jeżeli chodzi o to, jak w ogóle te awanse były przedstawiane prezydentowi. Wie pan, tutaj jest możliwa, no niestety bardzo złośliwa działalność wobec prezydenta. Proszę pamiętać, że wniosek w sprawie awansów musi przyjść od strony rządowej. Jeżeli strona rządowa przyśle taki wniosek w ostatniej chwili, to nawet nie da się go porządnie zbadać. A potem jest awantura, że na następny dzień prezydent nie podpisał pięciuset awansów, tak?
A pan się spotykał z szefami służb specjalnych za swojej prezydentury?
Bywało z tym różnie, ale się spotykałem, tak.
Bywało. Czy to nie była y, tradycja spotkań?
Nie, tradycji spotkań jako takich nie było. Zdarzało się, że, że były spotkania, na które poszczególni szefowie czasem nie przychodzili z różnych przyczyn. Natomiast generalnie na tych takich dużych spotkaniach, które były organizowane, no zwłaszcza w sytuacji rosyjskiej agresji na Ukrainę, mówię w sytuacji, bo jeszcze też przed rosyjską agresją na Ukrainę, kiedy spodziewaliśmy się jej, tak, przychodzili wszyscy, którzy byli zaproszeni.
Panie prezydencie, pański następca co dwa tygodnie ponoć regularnie spotyka się z prezesem Kaczyńskim. Pan nie żałuje, że pan nie miał takich relacji z prezesem?
Ja miałem relacje z panem prezesem takie, jakie były potrzebne w danym momencie dla dobra Rzeczypospolitej i zawsze w ten sposób na to patrzyłem.
Przez ponad czterech lat nie spotykaliście się w cztery oczy.
No ale wymienialiśmy się informacjami, jeżeli była taka potrzeba.
A pana zdaniem te słabe notowania PiSu to jest osobista porażka i wina prezesa Kaczyńskiego?
Panie redaktorze, często jestem pytany przez różne osoby, jestem teraz osobą prywatną, powiedzmy w dużej części, tak, i nawet w Krakowie na plantach czasem spotykają mnie, czasem spotykają mnie moi, moi, moi rodacy krakowscy i pytają mnie, panie prezydencie, co pan sądzi o tej sytuacji?
No to może pan mówić szczerze. Proszę o szczerą wypowiedź.
Ja powiem tak, na dwa lata przed wyborami można wszystko. Na dwa lata przed wyborami można się kłócić w partii, na dwa lata przed wyborami można mieć niskie notowania, na dwa lata przed wyborami wszystko jest możliwe. Jakbyśmy byli miesiąc przed wyborami, to byłbym zmartwiony, ale na dwa lata przed wyborami wszystko jest możliwe. Jeżeli załatwiać spory wewnątrz ugrupowania, jeżeli kłócić się publicznie, to dokładnie właśnie teraz. Proszę bardzo, można się kłócić publicznie, bo to nie ma większego znaczenia dzisiaj, jeżeli chodzi o to, jaki będzie ostateczny efekt starcia demokratycznego, wyborczego za dwa lata.
Jeżeli są problemy, jeżeli są problemy, które...
Tylko może za dwa lata nie mieć już y, czego zbierać.
No to zawsze tak można powiedzieć, panie redaktorze, bo to nikt z nas, nikt z nas nie zna dnia ani godziny.
Może nie będzie czego zbierać. Może dojść do rozłamu w PiSie?
Ja nie sądzę, żeby doszło do jakiegokolwiek rozłamu w PiSie. Prawa, prawda jest taka, że Prawo i Sprawiedliwość w tym znaczeniu komponentu ludzkiego oczywiście jest bardzo doświadczone wcześniejszymi próbami rozłamowymi, takimi jak próba choćby ministra Zbigniewa Ziobry, która skończyła się tym, że musiał przyjść do Kanossy na kolanach prosić Jarosława Kaczyńskiego z powrotem o, o przyjęcie pod skrzydła, więc to, to były raczej takie lekcje, które przeszło kilku polityków i one są bardzo dobrze pamiętane.
A w jakiej formie odnajduje pan dzisiaj prezesa?
No myślę, że w dobrej formie. Ja widzę, że Jarosław Kaczyński jest w dobrej formie. Wie pan, ja już tyle razy słyszałem, że to koniec Jarosława Kaczyńskiego, koniec PiSu, nawet taka książka była swego czasu.
Sam pan wysyłał go na emeryturę przecież.
A potem, a potem, a potem Prawo i Sprawiedliwość wygrywało. Ja uważałem, że trzeba, ja uważałem, że trzeba myśleć o, o następstwie, o nowych pokoleniach w polityce i pod tym względem zdania nie zmieniam.
To już jest nieaktualne?
Uważam, że nowe poli- pokolenie w polityce powinno wchodzić na scenę polityczną i ja Ja byłem przykładem takiego wchodzenia nowego pokolenia na scenę polityczną i ta zmiana, która nastąpiła po wyborze mnie, ona pokazała także w przestrzeni międzynarodowej, że, że taka zmiana następuje. No proszę zwrócić uwagę, prezydent Francji Emmanuel Macron jest młodszy ode mnie, prezydent Ukrainy jest młodszy ode mnie, dzisiaj jest całe grono prezydentów młodszych ode mnie, a dziesięć lat temu ja byłem najmłodszy na świecie.
Krótko mówiąc, Kaczyński powinien odejść, tak?
Wszystko ma swój czas.
Jarosław Kaczyński również. Krótka piłka.
Proszę pamiętać, że prezydent Donald Trump jest prezydentem Stanów Zjednoczonych, jest starszy od Jarosława Kaczyńskiego.
Tak jest, pamiętamy. Krótka piłka, trzy krótkie pytania na koniec tej części rozmowy. Ufam Donaldowi Trumpowi, tak czy nie?
Tak.
To Morawiecki powinien stanąć na czele PiSu, tak czy nie?
To PiS zdecyduje, kto stanie na czele PiSu.
Kierwiński lepszy niż Kamiński, tak czy nie?
Nie. <laughs> Zdecydowanie nie. Czy Mariusz Kamiński, tak?
Tak jest.
<laughs> Nie, nie, nie. Bez żartów.
Słuchaczy, pytanie dotyczące Ukrainy.
No i mamy odpowiedź.
Czy uważa pan, panie prezydencie, pyta pani Izabela, że przekazywanie Ukrainie pomocy, jak podawane jest w wielu źródłach, bez oczekiwania czegokolwiek w zamian, jest zachowaniem profesjonalnym i stawia nas jako państwo polskie na pozycji poważnego gracza, z którym trzeba się liczyć?
Ja powiem tak, jeżeli chodzi o początek wojny, nie mam żadnych wątpliwości, że postąpiliśmy słusznie, przekazując Ukrainie wsparcie wtedy i de facto właśnie nie oczekując niczego w zamian poza tym, że wykorzystany zostanie ten sprzęt do tego, żeby zatrzymać Rosję.
A później, po pół roku,
Ukraina cały czas się broni, w związku z powyższym wspieraliśmy, ale wtedy, kiedy inni też zaczęli wspierać, bo chcę bardzo mocno podkreślić, myśmy wspierali Ukrainę wtedy, kiedy to jeszcze nie było modne, jak to mówią niektórzy, tak? Wtedy, kiedy jeszcze Zachód bał się wspierać Ukrainę. Ja przypomnę sprawę migów dwudziestych dziewiątych, kiedy całe NATO błagało, żebyśmy nie przekazywali migów dwudziestych dziewiątych Ukrainie, ponieważ to jest śmiertelna broń. I wtedy, nie wiem, czy sobie pan redaktor przypomina, myśmy zadeklarowali, że jesteśmy gotowi wysłać w takim razie nasze migi do Ramstein, po to, żeby NATO zdecydowało o, o wysłaniu, bo nie chcieliśmy się wyłamywać oczywiście z Sojuszu Północnoatlantyckiego i podejmować decyzji wbrew woli naszych sojuszników. Ale to był ten początek, że myśmy byli proszeni, błagani o, o Ukrainę, przez Ukrainę, przez władze ukraińskie, przez Wołodymyra Zełenskiego o wsparcie. Chcieliśmy tego wsparcia udzielić, a to sojusznicy tego wsparcia bali się udzielać i nie udzielali, i myśmy zaczęli go udzielać.
A może, okej, ale może powinniśmy wtedy postawić pewne warunki Ukrainie. Kiedy prezydent Zełenski był niedawno w Warszawie i spotkał się z prezydentem Nawrockim, to prezydent Nawrocki powiedział, że Ukraina niewystarczająco doceniła pomoc Polaków. Czy pana zdaniem prezydent Zełenski, którego pan nazywał przyjacielem, okazał się wdzięczny wobec Polski? Czy też niewdzięczny?
Zacznijmy od tego, że po y, prawie czterech latach mamy do czynienia dzisiaj z zupełnie inną sytuacją niż mieliśmy w lutym, marcu, kwietniu, maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, zaraz po y, i tuż przed rosyjską agresją na Ukrainie. Zupełnie inną sytuację. I uważam, że dzisiaj prezydent Karol Nawrocki bardzo dobrze rozgrywa polską kartę w tej sytuacji, jaka ona jest. Tylko proszę pamiętać, że ta sytuacja jest od samego początku dynamiczna i zupełnie inaczej patrzy się na to dzisiaj, a i zupełnie inaczej patrzy się na to, patrzyło się na to wtedy.
Ale wie pan, jak to mogą ludzie, zwłaszcza y, wyborcy prawicy, ci, którzy przechodzą od Prawa i Sprawiedliwości do Grzegorza Brauna, oni mówią o panu, że pan był za miękki i że dopiero Nawrocki jest twardy.
Panie redaktorze, mało mnie to obchodzi. Mało mnie to obchodzi. Oddziały rosyjskie zostały zatrzymane na przedmieściach Kijowa i odparte. I Rosja od czterech lat bije głową w, w, w mur ukraiński przy ogromnych stratach Ukrainy. Ukraina by się nie obroniła, gdyby nie pomoc z Polski.
I niczego pan w tej sprawie nie żałuje? Żadnej swojej decyzji?
Nie żałuję, nie żałuję, ponieważ Ukraina nadal jest suwerennym, niepodległym państwem.
Nie popełnił pan żadnego błędu?
Nie mamy rosyjskich oddziałów przy polskiej granicy po stronie ukraińskiej i to jest dzisiaj z punktu widzenia polskiego interesu i bezpieczeństwa Rzeczypospolitej fundamentalnie ważna sprawa. To jest interes Rzeczypospolitej, żeby tego nie było. Nie, nie żałuję.
Panie prezydencie,
Niczego nie żałuję, a prezydent Karol Nawrocki prowadzi w tej chwili bardzo dobrą politykę.
Końcówka wywiadu była momentem, w którym wszystko się domknęło. Rymanowski nie podnosił głosu, nie prowokował wprost, ale konsekwentnie wracał do pytań bez odpowiedzi. Każda próba żartu, każda dygresja, każda ucieczka w ogólniki była natychmiast punktowana kolejnym doprecyzowaniem.
I to właśnie wtedy było widać, że Duda znalazł się w defensywie, z której nie potrafił wyjść. Najbardziej wymowne były nie słowa, ale reakcje, pauzy, nerwowy śmiech, rumieniec, który pojawił się w momencie, gdy padło pytanie, na które nie było dobrej odpowiedzi. To był przykład rozmowy, w której doświadczenie urzędu nie wystarczyło, by obronić się przed logiczną konsekwencją pytań. Kamera wszystko zapamiętała. Ten wywiad pokazał, jak cienka bywa granica między powagą urzędu a bezradnością w studiu. I że czasem nie trzeba ostrych ataków, żeby rozmówca wyszedł z konfrontacji poobijany. Wystarczy cierpliwość, pamięć i umiejętność zadania pytania w odpowiednim momencie. A teraz twoja kolej. Czy Rymanowski po prostu zrobił dziennikarską robotę, czy jednak poszedł za daleko wobec byłego prezydenta? Daj znać w komentarzu, zostaw lajka, jeśli takie rozmowy mają sens i subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych wywiadów, w których napięcie mówi więcej niż słowa.